Więc witam was ponownie. Tutaj Rio Bravo, to jest nasz drugi odcinek Przygody w sześcianach. Jak widzicie, zostałem w tej jaskini, co byłem. Na razie może być. Jest tutaj tak, o, tak miło dosyć. Tutaj sobie już przypalam Irona. No, dobra, już jestem. No, nastał nowy dzień. Zrobimy sobie dwie skrzynki. I idziemy. Nie wiem, coś porobić, budować, poszukać może w jaskiniach. O, szukanie w jaskiniach jest dobrym pomysłem. Bardzo dobrze. Ej, sorry, kurde. Dobra. <clears throat> To teraz tylko trzeba zrobić żelazny kilof, żelazny mieczyk. Okej. No i trochę trzeba porobić kamiennych. To okej. Tylko pochowam. <clears throat> Dirta sobie wezmę i kobla też. Tak, to tak, to niepotrzebne. Okej, wszystko pokładane, wszystko pięknie, super. Jeszcze 6, okej. Tylko zrobimy drzwi. I możemy iść. Do... Okej. Oj, sorry, bo znowu mam tylko ten teren zaznaczony. Oj, chwila, cięcia. Dobra, jednak mi się nie udało tego zrobić, ale trudno. Oj. <clears throat> To zaraz tylko to zamuruję. Na razie koblem, bo to będzie się odróżniać, będę wiedział, gdzie iść. Okej. Okay. O, nic nie ma.
Tu jest lawa. W takim razie idziemy tu. Tam już byłem. Na pewno. Tu już byłem? Tak. Aha, no tak, rzeczywiście. Dobra. Tak, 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 tak. Czekajcie, to jest, czekajcie, czekajcie, gdzie to jest? Wiecie, nie patrzę na czas, ale już chyba z 5 minut minęło. To jeszcze z 5. I starczy. No to jest wyjście jakieś porąbane te jaskinie. Ja tam mam dom, o ten, tędy wejść. Tak, tu. O, i proszę bardzo, to jest żelazo. Sorry, tak, bo takie te cięcia są, ale tak dziwnie się przerywa. Ale mówię, że mi tylko ten obszar zaznacza. Bo nie kręcę frapsem, bo to pamięć zżera od zasrania. Spawner, czy są moby? No zombie to mi nie będzie potrzebne. Chyba tak się robiło jeszcze dawno na wszelki wypadek to. Okej. Cocoa beans, siodełko. O, więcej cocoa beans, gunpowder. Okej. Czyli dobrze się zaczyna. Okej. Aha, bo teraz jestem już tu na górze. Stamtąd przyszedłem na górę. Tak, rzeczywiście. To jest jakieś logiczne w ten wytłumaczenie. <clears throat> Idziemy dalej. Co nie? Idziemy dalej. Wow. Albo zlatujemy. Nie ma tutaj za dużo tych jaskiń. Tutaj, tam, bo ja nie lubię ryzykować z lawą. Żeby obok była woda.
Trzeba to oświetlić, czy w ogóle opłaca się tam iść. Dobra. Teraz kopiemy żelazo. Będzie dużo żelaza i bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Ups, sorki. <clears throat> Dobra. A, znowu mam włączone moby, no tak. Oj, sorry, sorry. Serio. Staram się w następnym odcinku już włączyć. Czyli wyszedłem na drugą stronę. Spoko. Zniosło się jajko. O kurwa. Aż mi stało. Dobra. <clears throat> To idziemy dalej. Pam, para, pam, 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 pam. Kurde, znowu sorry, bo mi to wkurza już. Myślę, że zejdę do domu i będę musiał się z wami żegnać. Będę robił trochę rzeczy poza odcinkiem, bo idzie to jak na razie marnie chyba. <clears throat> Dobra. Tu jest już ta lawa. Tu do góry. W następnym odcinku, nie wiem, wybierzemy się chyba do tego takiego... Kurde, no wiecie. Nie tunelu, tylko... No wiecie. Tej, Boże. Zapomniałem, jak to jest. O, wiem, że mam pomysł nawet na sypialnię. A więc kopię ten tunel i papa. 4, 5. No, akurat na dirta musiałem natrafić, no trudno. No i na gravela. Gravola. O, ale mi czanki spadły. Tyle, to jeszcze jedno. Okej. Tyle starczy na łuzia. A więc subskrybujcie, komentujcie, a ja się z wami żegnam. Ciao.